Łamka z wyjebką. Łamka z wyjebką. Czekaj, czekaj, czekaj. Masakra. To moje dzieło.
Udało ci się już to z nóg rozplątać?
No jakoś żyjemy, jakoś żyjemy. Ale wygląda całkiem ten, o, proszę bardzo. Tutaj, o, tu się za to ciągnie, tam się rozplątuje. Automatycznie.
Możesz opowiedzieć w skrócie, co się działo w ogóle.
Trochę jeszcze za to. Nie, za długo by opowiadać. Dobrze, to by było na tyle. Starają. Ja coś czuję, że kurwa gówno będzie z tej rzeki.
Marudzisz. To jest rzeka?
Nie, to nie jest, no bo to tak.
Nie, to jest rezerwat Beka.
Jebnie, nie? Jebnie, prawda?
Ale ja wam mówiłam. Ale ja mówiłam. Ja mówiłam. <laughs> Ale nie, 7,90.
Co ty pierdolisz, pro?
<laughs> Tak, to jest nasza prolinka.
Widziałeś taki bajer, co?
Wiem, że ci się nudzi. No, ale będę tak
<laughs> Ej, osa!
No.
Co to kurwa jest?
Gdzie to jest?
Tu! Zabierz to od mojej deski!
Nie,
Ej, to jest najnowszy model, kurwa! No dobra, nie najnowszy, 08, ale <laughs> i tak traktowana jak najnowszy. Jest taka deska, kumasz? Taka deska, że to jest pro, bo jak są czaszki, to musi być pro, nie? No i tu jedna czaszka i tu ten.
Nie ma zakazu wjazdu. Wchodzisz do wody raz, dwa.
No wchodź!
Chodź, jedziesz.
Ale nie rozumiesz, że ja nie pływam na swyczu.
Ej, ej, wiem, jak cię zwieje, to ja mogę wejść.
Czy ty możesz to ogarnąć, że pan F1?
Jak mu się okulary trzęsą.
Pływasz że pokąd jest ta woda?
No po
No tam widzę dno, więc jest dobrze.
Co?
Po szyję.
Po szyję?
No.
Pierdolisz.
No dobra,
Dasz radę!
Ja się boję takich akwenów.
Ej,
Ha.
To jest akwen.
Ale ja się najbardziej boję tego, że tam jest głęboko w chuj.
Ciśnij, ciśnij. Czas leci!
Dobra, na klatę biorę Mikołaj.
Czas leci, patrz!
Ja nie mam Mikołaj na imię.
No Adam, chodź!
Maniek, dajesz, to już się kameruje.
Zdzisław!
Ej, no kurwa, ja się kurwa!
No kurwa, no
Ej, zdejmij te okulary, bo zgubi się w wodzie.
Ej, ale ja bez kitu teraz mówię.
Spoko, to jest stary model.
Jest za głęboko, ja pływać nie umiem.
Ty nie umiesz?
No nie.
Jak nie umiesz pływać? Przecież uczyłeś się na kajcie, stary.
No ale nie umiem pływać, kurwa.
No to jak się utrzymywałeś tam?
Normalnie, bo machałem nogami,
Masz tu ratowników, widzisz?
No to tak samo będzie.
byle jak, w lewo, w prawo.
No to
Ej, jak kiepsko pływać,
I nawet...
ja pierdolę, przybysz narzekasz.
dasz radę.
Myślisz, że jak tu głęboko może być?
No ja nie wiem, jak głęboko może być.
No nie wiem, sprawdź no.
No nic.
Czekaj, zapytam się tych panów.
No nie, no.
<laughs> Kręć to. To wiesz co, podtrzymaj może deskę.
No.
No ty mu rzucisz deskę po prostu.
No właśnie, bez weź tę linę i niech zrobi obczajkę z liną.
Ja mu rzucę teraz. Przybysz, wejdź do wody, masz linę.
No co za...
Dobra, chuja se bekę kręciłem sam.
Ja
To jest.
na AWF, żeby wejść do wody, musiałbyś wziąć tylko rąkę.
Ej, dobra.
Dobra, przybysz.
Cicho!
Im dłużej tu stoisz, tym gorzej. Rób to raz, dwa, trzy.
Ej, no nie jest gorzej, to jest moje psychiczne, kurde, ten. Przepraszam, wie pan może jak tu jest głęboko? Ale tak serio? Można wejść tak normalnie, tak?
No, co ty, pół metra ma.
No widzisz, do jajek. No ty nie masz jajek, no to...
No to można! <laughs> A, jest zimno! A, kurwa!
Przybysz!
Okej.
Przybysz, łap!
Nie, będzie ci w plątę!
No łap!
Chodź tam!
Dobra, idziemy do fury.
Wygląda, jakby ci jajka skoczyły.
Bo tak zrobimy!
Ale okulary muszą być.
Ej, weź, tu jest klin.
To się nazywa bezpieczna podróż. Ej, jest zajebiście! Ciśniemy!
Wolniej, wolniej!
Wolniej, wolniej, zgubię. Nie, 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 nie przyspieszaj, uwaga.
Daleko do tego.
Dobra, jeszcze można cofnąć w drugą stronę, nie? O fuck.
O kurwa!
Biedny bagażnik. Gdzie jesteś, bagażniku? No, startuj, startuj. On zejdzie.
Jedzie?
Jedzie, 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 jedzie. Uwaga. O, ale go... No. Zawodowa.
Rób foty.
Nie no, tak w ruchu to raczej nie uchwyci. <laughs> Bo nic, on się cieszy po prostu.
Ale jedzie?
Jedzie, jedzie, ciśnie. Spoko. Tylko nie przyspieszaj za mocno, bo będzie go znosić. Dobra, przyspiesz teraz, bo on trochę wyprzedzi nas. Dobra, to na razie jest okej. Jedzie, jedzie, cały czas. Jak coś, to będziemy krzyczeć. Dobra, hamuj, bo już teraz... Uwaga, hamujemy! Dobra, puścił.
Stój! Stój! Dobra, jedźcie, stój! Ja wiem co robię.
A ja będę blisko teraz.
No, jedź, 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 stój! Oh no! Czekaj, to ja tamtą założę, cofnij.
A ty po chuj miałeś okulary.
Dobra. Auto mam.
Przesuń się.
Weź, powiedz mi, kiedy on będzie okej już.
Już, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie?
Tak, to jest one-hander. Uwaga, uwaga, zrzuciłeś go, stop, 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 stop. Ale... Łap, barw jedną łapę razem z tym.
No daję.
Dobra. Na razie wolno.
Jaka poza.
Switch! Szybciej!
O, ale trik walnął.
Wyjebał się.
Bo ja krzyczałem, ale tam się robi naprawdę, kurwa, taki opór, bo tam jest szeroko, nie?
No. Ja wiem, i wznosi do brzegu.
Ja nie mogłem utrzymać, nie?
Ja miałem tak samo, dlatego się kiedyś przestraszyłem.
O jest.
Ja pierdolę, wiedziałem, że ktoś może pływać tak.
Ja mówię, kurwa, ej, jedziesz sobie, a tu deska leży, nie brałeś?
O!
No handle! Handle tak!
Kręcę! Dobra, wolniej! Wolniej! Wolniej!
Godłaś. Nie za szybko, nie? Stop!
No,
No z plecami, na plecach ma, nie?
Tak.
Pokazałam palcami, typ się zajarał, nie? A typ do nas.
Wbijamy. Dzięki, stary, zajebiście było.
Próbowałeś na palce?
Robiłem to jakiś czas.
Jedziesz przy zachodzie słońca, takie romantyczne kręcenie piłą.
Tobie lepiej wychodzi to kręcenie niż to całe pływanie.
Idzie w Jedziemy?
I się nie dostał na AWF, no tak. Skończył się już nasz czas.
Kurwa.
Boże, słońce zaszło, zaraz umrzemy!